Moc atrakcji i ogromne zainteresowanie mieszkańców. Tak w skrócie można podsumować Dni Ziemi Ponieckiej. Impreza odbyła się po raz 17, a wszyscy, którzy przybyli w ostatni weekend na stadion w Poniecu, mogli znaleźć coś dla siebie. Były atrakcje muzyczne, sportowe, parafiada i tradycyjne już miasteczko dmuchańców dla dzieci. Przypomnijmy, że wszystkie atrakcje darmowe dla uczestników Dni Ponieca. Pogoda dopisała, ale upały były wręcz tropikalne. Mimo tak niekorzystnych warunków ponad 100 biegaczy i biegaczek stanęło na starcie Famak Ponieckiej Dziesiątki. Przed startem zawodnicy kryli się w cieniu, by oszczędzać siły. Organizatorzy robili wszystko, by na 10-kilometrowej trasie ulżyć biegaczom. Kurtyny wodne i stoiska z wodą były do ich dyspozycji. Ostatecznie na mecie sklasyfikowano 113 zawodników i zawodniczek. Jak ciężki był to bieg, pokazują czasy. W kategorii Open najlepszy Tomasz Kozłowicz z Wielkiej Lipy zakończył bieg z czasem 33 minuty i 43 sekundy. Zawodnicy z dołu tabeli potrzebowali na ukończenie biegu ponad godziny. Drugi na mecie był Jacek Stadnik z Zielonej Góry, na trzecim miejscu Hubert Naglak z Szelejewa. Wśród kobiet triumfowała Olga Cichoszewska z Sokołowic, startująca w barwach Werner Kenkel Sport Team. Czas 47 minut i 50 sekund dał zawodniczce 18. miejsce w kategorii Open. Na drugim miejscu Danuta Ujejska ze Święciechowy w barwach Biegaj Leszno, a na trzecim Aleksandra Król z Koźmina. O Puchar Banku Spółdzielczego rywalizowały też dzieci. Koncerty 17 Dni Ziemi Ponieckiej były zróżnicowane i przyciągnęły mnóstwo publiczności. Zagrały Zbóje, Fil, Kordian i Ira.